Wyobraź sobie zwykły wieczór. Nagle jedno nieprzemyślane słowo i już znajdujesz się w epicentrum emocjonalnej burzy. Brzmi znajomo? Masz wrażenie, że w związkach istnieją jakieś przyciski, które partner z lubością naciska? A co, jeśli powiem ci, że instrukcja do rozbrajania tych przycisków została spisana już dwa tysiące lat temu? Dziś nie będziemy rozmawiać o psychologii z popularnych poradników czy kolorowych magazynów. Zajrzymy w umysły starożytnych rzymskich stoików i dowiemy się, jak ich filozofia może uratować twoje nerwy, a może nawet twój związek w dwudziestym pierwszym wieku. Obiecuję, zaskoczy cię, jak współcześni byli ci faceci w togach. Zatem, kim byli stoicy i dlaczego w ogóle mielibyśmy ich słuchać? W skrócie, byli mistrzami w zachowywaniu wewnętrznego spokoju, niezależnie od tego, co działo się na zewnątrz. Cesarze, niewolnicy, dowódcy wojskowi, stoicyzm był dla każdego. Ich główna idea jest prosta jak budowa cepa. Cierpimy nie z powodu samych wydarzeń, lecz z powodu naszej opinii na ich temat. Nie chodzi o to, żeby stać się bezemocjonalnym robotem. Absolutnie nie. Chodzi o to, by stać się pilotem własnych emocji, a nie ich pasażerem. A teraz zobaczymy, jak zastosować tę superzdolność w najbardziej burzliwej strefie, w miłości i związkach. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Oto najczęstsza pułapka w każdym związku. Twój partner robi coś, co doprowadza cię do szału. Znowu. Nie posprzątał po sobie naczyń, zapomniał o twojej prośbie, powiedział coś niestosownego przy znajomych. I co czujesz? Bezsilność, irytację, urazę. Wydaje ci się, że krążysz w kółko, próbując zmienić drugą osobę. A teraz wyobraź sobie, że podchodzi do ciebie mędrzec. I to nie byle jaki mędrzec, lecz człowiek, który był niewolnikiem, a siłą swojego umysłu stał się jednym z największych filozofów. Nazywa się Epiktet i mówi ci: problem nie leży w twoim partnerze, problem tkwi w twoim skupieniu. To właśnie on sformułował pierwszą złotą zasadę stoickiego klubu relacji. Brzmi ona tak: dziel i rządź. Ale rządzić trzeba nie nad partnerem, lecz nad własnym światem. Epiktet nauczał, że wszystkie rzeczy na świecie dzielą się na dwie proste kategorie. Pierwsza to, co jest w naszej mocy, i druga to, co jest nam absolutnie niepodlegające naszej kontroli. Bądźmy szczerzy, do strefy niekontrolowanej trafia niemal wszystko, co dotyczy drugiej osoby, jej nastrój, jej nawyki, które kształtowały się przez dziesięciolecia, jej przeszłość. To, co myśli o tobie jej matka, jej reakcja na twoje słowa.
Próby kontrolowania tego są jak próba sterowania pogodą. Stracisz mnóstwo energii, zmokniesz do suchej nitki i i tak niczego nie zmienisz. A co w takim razie jest w naszej mocy? Niewiele, ale to najważniejsze. Twoje własne myśli, twoje własne osądy, twoje własne działania, twoja reakcja na ten sam kubek zostawiony na stole. Możesz wybuchnąć gniewem albo spokojnie go odłożyć i powiedzieć sobie, to tylko kubek, nie definiuje on naszego związku. Możesz obrazić się na słowa partnera albo powiedzieć, było mi nieprzyjemnie to słyszeć, porozmawiajmy. I właśnie tutaj dzieje się prawdziwa magia. Gdy tylko przestajesz bić głową w mur tego, czego nie możesz zmienić, uwalnia się w tobie gigantyczna ilość energii. Przestajesz cierpieć z powodu własnych oczekiwań. Uraza znika, ponieważ uraza jest wynikiem twojego osądu, że potraktowano cię niesprawiedliwie. Zaczynasz jasno widzieć sytuację. Oto fakt, kubek na stole. A oto moja historia, którą wymyśliłem o tym fakcie. On mnie nie ceni, jemu wszystko jedno. Stoik uczy pracować nie z faktem, lecz z tą historią. To nie znaczy, że trzeba wszystko znosić. Absolutnie nie. To oznacza, że należy działać ze strefy swojej kontroli, spokojnie wyznaczać swoje granice, mówić o swoich uczuciach, ale nie próbować siłą zmieniać drugiej osoby. To pierwszy i najważniejszy krok do równowagi psychicznej w związku. Jasne, teoria brzmi świetnie, rozróżniać to, co masz pod kontrolą, od tego, co poza nią. Ale bądźmy szczerzy, nie jesteśmy robotami. Co zrobić, jeśli już cię poniosło? Jeśli w środku wszystko wrze, a jedyne, co jesteś w stanie kontrolować, to chęć rzucenia najbliższym przedmiotem o ścianę? W tym momencie rozum się wyłącza, a do gry wkracza czysta, wściekła emocja. I tu na scenę wkracza inny stoik, Seneka. Człowiek, który był nauczycielem samego cesarza Nerona. A uwierzcie mi, jeśli ktoś znał się na panowaniu nad gniewem, to właśnie on, człowiek, który każdego dnia miał do czynienia z jednym z najbardziej porywczych tyranów w historii. I jego główny lifehack, jego główna broń przeciwko wściekłości była śmiesznie prosta. To pauza. Seneka mawiał, największym lekarstwem na gniew jest zwłoka. Zastanówcie się nad tym. Zwłoka. Nie tłumisz gniewu, nie ignorujesz go. Po prostu wstrzymujesz go na chwilę. Zanim odpowiesz na złośliwość, zanim rzucisz oskarżenie, zanim trzaśniesz drzwiami, po prostu się zatrzymaj. Zamilcz. Co się dzieje w tym momencie?
Gniew to impuls, to krótkie spięcie w mózgu, kiedy emocjonalna część całkowicie przejmuje kontrolę. Krzyczy: uderz, broń się, oddaj! Pauza jest jak wyłącznik awaryjny, tworzy maleńką lukę między bodźcem, raniącym słowem partnera, a twoją destrukcyjną reakcją. W tę lukę, w tę sekundę ciszy zdąża wrócić twój rozum. Zdąża zapytać, co tak naprawdę osiągnę swoim krzykiem? Rozwiążę problem, czy tylko go pogłębię? To, co chcę powiedzieć, to prawda, czy tylko chęć, by zabolało bardziej? Seneka radził dosłownie: jeśli czujesz, że się zagotowujesz, zrób krok w tył. Wyjdź do innego pokoju, powiedz: potrzebuję pięciu minut, żeby ostygnąć. Weź głęboki oddech, policz do dziesięciu, zrób cokolwiek, by zerwać ten natychmiastowy łańcuch, uderzenie, odpowiedź. Bo według samego Seneki gniew, któremu dano czas, stygnie, traci swoją siłę. I już po kilku minutach będziesz mógł wrócić do rozmowy nie jako wściekła bestia, ale jako rozsądna osoba, która chce rozwiązać problem, a nie tylko wygrać kłótnię. To prosta, ale niezwykle potężna technika, która uratowała więcej związków niż wszystkie bukiety kwiatów i przeprosiny razem wzięte. Dobrze, nauczyliśmy się panować nad gniewem, ale co zrobić z cichszymi, choć nie mniej destrukcyjnymi wrogami związków? Z tymi, którzy siedzą nam w głowie. Mówię o zazdrości, o wątpliwościach, o niekończącym się lęku o opinię innych. A co pomyślą moi znajomi? A może nie jestem dla niego tak ważna, ważny? Dlaczego polubił zdjęcie tej dziewczyny? Te myśli potrafią zatruć nawet najsilniejszy związek. I tutaj z pomocą przychodzi prawdziwa, ciężka artyleria stoicyzmu, sam cesarz Rzymu, Marek Aureliusz. Człowiek, który rządził potężnym imperium, prowadził wojny, a mimo to każdego wieczoru znajdował czas na prowadzenie osobistego dziennika. Dziennika, w którym ćwiczył swój umysł, tak jak żołnierz ćwiczy swoje ciało. Jego naczelna zasada była żelazna. Zewnętrzne wydarzenia nie mogą cię zranić. Absolutnie w żaden sposób. Tylko twoja własna ocena tych wydarzeń sprawia ci ból. Omówmy to na prostym przykładzie. Twój partner swobodnie rozmawia z kimś na imprezie. Samo w sobie to po prostu fakt. Dwie osoby rozmawiają, ale to właśnie ty w swojej głowie zmieniasz ten fakt w tragedię. Nadajesz temu etykietki. To flirt, jestem mu obojętna, obojętny. Nasz wieczór jest zrujnowany. I to właśnie te etykietki, te twoje osądy sprawiają, że cierpisz. Nie sama rozmowa, a twoja interpretacja.
Marek Aureliusz nieustannie przypominał sobie, jeśli coś cię zasmuca, to winne jest nie samo wydarzenie, lecz twoje mniemanie o nim. I w twojej mocy jest zmienić to mniemanie w każdej chwili. Wyobraź sobie, jakie to potężne narzędzie. Nie mogą cię już ranić cudze słowa, krzywe spojrzenia czy dwuznaczne sytuacje. Bo rozumiesz, to tylko zewnętrzna informacja, a jak na nią zareagować, decydujesz tylko ty. Dotyczy to również opinii innych. Twoi przyjaciele nie aprobują twojego wyboru? Rodzice uważają, że twój partner nie jest dla ciebie odpowiedni? Dla stoika to po prostu szum. Ich opinia tkwi w ich głowie, w ich strefie kontroli. A w twojej strefie kontroli twój własny stosunek do partnera i twoje życie. Marek Aureliusz, będąc cesarzem, nieustannie stykał się z intrygami, plotkami i pomówieniami, w tym także na temat własnej żony. I jego przykład pokazuje, jak ta filozofia działa nie w teorii, lecz w najtrudniejszych warunkach życiowych. I tu dochodzimy do sedna, do tego zaskakującego, ale to jest zwrot akcji. Wielu uważa, że stoicyzm w miłości to chłód i dystans, że stoik kocha jakoś nie na serio, bez prawdziwej namiętności. Ale to ogromny błąd. W rzeczywistości jest wręcz przeciwnie. Stoicyzm uczy akceptowania drugiej osoby takiej, jaka jest, ponieważ próby jej zmieniania to próby kontrolowania tego, co niekontrolowalne. To prosta droga do wiecznych frustracji. Stoik rozumie, że jego partner to odrębny wszechświat z własnymi myślami i uczuciami, na które nie ma wpływu. I właśnie ta świadomość rodzi nie chłód, ale głęboki szacunek i prawdziwą, dojrzałą miłość. Przypomnijmy sobie Marka Aureliusza. Wokół jego żony Faustyny krążyło mnóstwo paskudnych pogłosek. Co zrobiłby przeciętny człowiek? Pewnie wszcząłby awanturę, uległby zazdrości. A co robił cesarz filozof? W swoich osobistych dziennikach dziękował bogom za kochającą, oddaną i prostą żonę. Nie pozwolił, by cudze słowa i domysły zniszczyły jego własne przekonania i jego rodzinę. Zdecydował się skupić na dobrych stronach i kontrolować to, co mógł, czyli swoje nastawienie. To nie jest słabość, to niewiarygodna wewnętrzna siła. Podsumowując, filozofia stoicka w związkach to nie sposób, by mniej czuć, to raczej sposób, by kochać mądrzej, spokojniej i mocniej. Chodzi o to, by budować związek nie na emocjonalnych huśtawkach, ale na solidnym fundamencie szacunku do siebie i do partnera.
Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli skłonił Was do zastanowienia, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych podróży w świat mądrości. A teraz pytanie do Was. Która stoicka rada wydała Wam się najbardziej przydatna dla współczesnych relacji? Napiszcie w komentarzach, bardzo chętnie przeczytam Wasze przemyślenia.